Następnego dnia świeciło piękne słońce, a prognoza pogody na najbliższe dni była również optymistyczna. Kotom, które są meteopatami, od razu poprawił się humor, ale Qwilleran do samego rana cierpiał na lekką chandrę. Trójkątne okna rzucały na przeciwległą ścianę kolorowe refleksy, które wraz ze słońcem zmieniały swoje położenie. Dla kotów było to źródło niegasnącej fascynacji, a i Qwilleran lubił przyglądać się temu symbolowi kosmicznego ładu, oznaczającego zmianę i stałość zarazem. Ale dzisiaj nawet to nie potrafiło go pocieszyć. Z ponurej zadumy wyrwał wąsacza telefon z Lockmaster. Quill, mam nadzieję, że nie dzwonię za wcześnie. Tu Vicky Bashland. Słyszałam o twoim przyjeździe. Nie możemy się was doczekać. Wielkie dzięki za zaproszenie, zachrypiał Qwilleran. To dla nas wielki zaszczyt. Mam nadzieję, że pogoda dopisze. Dziś jest cudowna, przynajmniej u nas. U nas też jest ładnie, powiedział, wpatrując się w złote trójkąty, leniwie pełznące po ścianie i szafie. Coś mam ze sobą zabrać? Poza kotami nic. No, może lornetkę, jeśli lubisz oglądać wyścigi. Na sobotnią potańcówkę w klubie łowieckim ludzie przychodzą ubrani wieczorowo. W każdym razie kobiety, bo mężczyźni różnie, jak kto chce. Poza tym w sobotę jedziemy na piknik. Świetny pomysł, powiedział raczej bez przekonania. Na piknikach Qwilleran męczył się cholernie, a zimne jedzenie wyraźnie mu nie służyło. Na samą myśl o papierowych talerzykach i plastikowych sztućcach, jajkach na twardo z fragmentami skorupki, kanapkach z tuńczykiem i ziarenkami piasku oraz czekoladowym cieście z mrówkami robiło mu się niedobrze. Z drugiej jednak strony mógłby to traumatyczne doświadczenie opisać w piórkiem Quilla, a także na parę dni uciec przed ludzką ciekawością, która po morderstwie przybrała zatrważające rozmiary. W sobotę połowa Moose County za sumę 5 dolców będzie zwiedzać jego skład, wybrzydzając na nowoczesny kominek i meble. Poza tym gdzieś na dnie duszy czaił się jeszcze jeden, być może najważniejszy motyw. Interesował go ów tajemniczy nieznajomy, którego Polly poznała w Palomino Paddock. Mężczyzna, który jadł z nią drugie śniadanie i sprawił, że wróciła do domu tak późno, wymęczona, ale promieniująca radością. Qwilleran nie miał wątpliwości, że to z nim rozmawiała, kiedy siedział u niej w gabinecie. Ten poufny i intymny ton jej głosu, kiedy mówiła, że jest zajęta, nie dawał mu spokoju. Jeśli nie macie nic przeciwko, zostałbym u was do poniedziałku. To wspaniale. Mógłbyś przyjechać już w piątek na kolację. Przystawki podajemy o 6:00. To będzie dla nas prawdziwe święto. Moja matka jest twoją wielbicielką. Dla ciebie kupowała Daily Flexion, a teraz Moose County coś tam. Szczególnie we wtorki i piątki, kiedy zamieszczają piórkiem Quilla. Ale ponieważ czasem jest w inne dni, więc kupuję wszystkie numery. No, w takim razie tym przyjemniej będzie mi poznać twoją mamę.
Przyjdzie też paru naszych przyjaciół, którzy koniecznie chcą cię zobaczyć. Wszyscy słyszeli o tobie, choćby przy okazji przygody, jaką przeżyliście z Bashim na wyspie podczas sztormu. Więc czekamy z niecierpliwością. Tym bardziej ja będę zaszczycony, powiedział tonem wytrawnego dyplomaty. Aha, jeszcze jedno. Lubisz spaghetti? Chciałam przygotować coś, co przełknie moja mama, spaghetti. Oczywiście, jem absolutnie wszystko. No, może z wyjątkiem rzepy i pasternaku. A koty, co one jedzą? O koty się nie martw, przywiozę ze sobą trochę puszek. Syjamczyki uznawały tylko jedzenie z puszki, a szczególnie białego tuńczyka, kraby, chude mięso z kurczaka czy łososia. O ile jednak problem, czym nakarmić koty, nie spędzał mu snu z powiek, to kolacja w klubie łowieckim nastręczała wielu problemów Qwilleranowi. Błękitny garnitur, który Qwilleran wkładał na pogrzeby, spłonął w pożarze. Tymczasem na kolacji musiał zaprezentować się z jak najlepszej strony. Choćby dlatego, by zadać kłam przekonaniu, jakie powszechnie żywili mieszkańcy Lockmaster, że Pickaxe zamieszkują same dzikusy. Na szczęście przypomniał sobie, że 20 lat temu na ślub Archa Rickera wziął garnitur z wypożyczalni. Uprawiający ziemniaki farmerzy, których ślubne zdjęcia publikowała miejscowa gazeta, nie kupowaliby fraku na jeden wieczór. A więc Scotty, prowadzący sklep z garniturami, musiał też je wypożyczać. Czasu było niewiele. Co sił w nogach pognał do centrum, mijając jaskrawo-żółte plakaty obwieszczające wycieczka po starym składzie jabłek, sobota 17 września od 10 do 17. Cena biletu $5. Scotty przywitał go w drzwiach sklepu. No proszę, słyszałam, że znowu nabroiłeś. Powiedział ze szkockim akcentem, za którym jego szkoccy i półszkoccy klienci tak przepadali. Podobnie jak reszta mieszkańców Moose County, wiedział, że Qwilleran jest potomkiem Macintoshów. A co przez to rozumiesz? Spytał wąsacz. Słyszałem o następnym trupie. Zanim się tu sprowadziłeś, nikogo nie mordowano. W odpowiedzi Qwilleran lekceważąco machnął ręką. Nie przyszedłem tu na ploty, ale chciałem u ciebie wypożyczyć strój wieczorowy. Marynarkę, spodnie, buty i resztę. Wypożyczyć? Dobre nieba! Czyżby Klinkenschön nie zostawiła swemu spadkobiercy wystarczającej sumy, by starczyło na zakup garnituru? Zrozum, Scotty. Mieszkam tu od 4 lat i ani razu nie nadarzyła się okazja, aby włożyć garnitur. Być może do śmierci się nie nadarzy. Potrzebuję go na jeden, jedyny raz. Mówisz jak prawdziwy Macintosh. A może twoja mama była Mackenzie? Macintosh, mruknął wąsacz. No, ale będzie śmiechu, jak się ludzie dowiedzą, że najbogatszy człowiek w mieście żałuje paru dolców na garnitur. Zapamiętaj sobie, mój drogi, że dziedzic takiej fortuny musi mieć własny garnitur. Z bólem serca Qwilleran musiał uznać się za pokonanego. Scotty postanowił pójść za ciosem i wrócił do sprawy morderstwa.
Niech sobie wygadują, co chcą na temat tego Van Brooka, no ale zabijać człowieka, nawet takiego człowieka, to już za dużo. Spodziewam się, że był twoim dobrym klientem. Zagadnął Qwilleran, będąc przekonanym, że Scotty lubi tylko tych, z których najwięcej może zedrzeć. Może nie dobrym, ale częstym. Przychodził tu oglądać golfy. Musiał mieć golf w każdym kolorze. Słyszałam, że policja ma już podejrzanego. To plotki, Scotty. Kto miałby nim być? Spytał niedbale Qwilleran, nastawiając pilnie uszu. No, mówi się, że Denis Hughes zniknął i że się ukrywa. Wymówił nazwisko Denisa Hoe. Żona burmistrza, kontynuował, była w Mooseville na jakimś sabacie czarownic i tam natknęła się na niego. Stał przed tawerną pod wrakiem, nieogolony, z obłędem w oczach. No ciekawe, ile na tym spotkaniu wypiła. Denis po raz pierwszy od paru miesięcy pojechał odwiedzić rodzinę w St. Louis. Plotkujecie o nim, ponieważ pochodzi z nizin, bo nie wychował się tutaj. Powiem ci, co myślę, Scotty. Ludzie stąd są bandą ksenofobów. Nie znam tych mądrych słów, których używasz, ale jeśli chodzi ci o to, że mają kłopoty z płaceniem w terminie, to trafiłeś w sedno, mój chłopcze. Wychodząc ze sklepu Scottiego, wąsacz natknął się na Carol Lansbeek, zmierzającą w stronę centrum handlowego. No, słyszałeś już najnowsze wieści? Spytała rozgorączkowana. Od najnowszych wieści bardziej interesuje mnie, co u ciebie. Poczekaj, zaraz usiądziesz z wrażenia. Właśnie otrzymaliśmy list od Hilarego pisany w piątek, w dzień przed jego śmiercią, a w nim koszty za dojazd tej kobiety z Lockmaster. 8 prób plus 12 przedstawień razy 140 mil w te i we w te. Przejechanie mili kosztuje 25 centów, co daje razem $700. Ja wiem, że benzyna kosztuje, ale my jej wcale nie potrzebowaliśmy. Czy klub dysponuje taką kwotą? No cóż, czy mamy jakieś wyjście? Ale to jeszcze jeden dowód na arogancję Hilarego. Ani przez moment nie wspomniał o tym, że będziemy musieli pokrywać koszty przejazdu. Scott Jippel twierdzi nawet, że powinniśmy to żądanie zignorować. Zwłaszcza, że nie znamy nawet jej adresu. A co sądzi o tym wszystkim Larry? Nie widział jeszcze listu, no ale pewnie padłby z wrażenia. Spojrzał na jaskrawo-żółty plakat wiszący w witrynie sklepowej. Wycieczka po twoim domu jest całkiem nieźle rozreklamowana. Ale 5 dolców to chyba trochę za dużo jak na kieszeń przeciętnego śmiertelnika z Pickaxe. Zapłaciliby więcej, byleby tylko zobaczyć miejsce zbrodni. Mruknął. To straszne. No ale prawdziwe. Zresztą sama zobaczysz. Carol weszła do sklepu, a Qwilleran poczłapał do domu, rozmyślając o pośmiertnej korespondencji Van Brooka. Kto jest egzekutorem jego testamentu?
Co po sobie zostawił prócz ogromnego domu na Goodwinter Boulevard? W całym Pickaxe jest tylko jedna osoba, która cokolwiek więcej mogła o nim wiedzieć. Komisarz do spraw szkolnictwa ma przecież jego teczkę personalną. Qwilleran czuł, że musi umówić się z Lylem Comptonem na lunch. Wiedział też, że ten mu nie odmówi. Dla Comptona każdy pretekst do tego, by się urwać z pracy, był dobry. Zaszedł więc do studia dekoracji wnętrz Amandy, aby skorzystać z telefonu. Stamtąd zadzwonił do Wydziału Edukacji i umówił się z Lylem na popołudnie, a następnie zarezerwował stolik w Old Stone Mill. Wiadomo coś nowego? Zapytała Fran, kiedy odłożył słuchawkę. Bo od ojca nie byłam w stanie niczego wyciągnąć. Nawet mamie nie pisnął ani słowem, ale po mieście krążą plotki, że w morderstwie maczał palce Denis. No, ciekaw jestem, kto te bzdury rozpowszechnia. Zirytował się Qwilleran. No wiesz, tak nagle wyjechał z miasta. Wiadomo, że miał jechać do St. Louis w sprawach rodzinnych. Wierzę, że tak właśnie jest. Problem w tym, że nikomu nic nie powiedział. A jak wczorajsza sesja zdjęciowa? Udała się? Wygląda na to, że tak. Bashi zrobił masę fotek. Ma mi wszystko wydrukować, tobie też. Jadę do niego w ten weekend obejrzeć gonitwę. Byłaś kiedyś na wyścigach w Lockmaster? Nie, ale słyszałam, że to pyszna zabawa. Qwilleran zerknął na zegarek. No, na mnie już czas. Jestem umówiony z Lynn. Do zobaczenia. Zaczekaj, Quill. Pomożesz mi jutro dostarczyć przesyłkę do domu Hilarego? O której? O 9:00 będzie za wcześnie? Wiem, że lubisz się wyspać. No ale nie w środę. Pani Felgrove przychodzi sprzątać, więc wykorzystam tę okazję, aby się ulotnić z domu. A więc jesteśmy umówieni w parku przed studiem. Pomożesz mi załadować do samochodu ekrany na okna. Są zapakowane w kartonowe pudła, duże, ale niezbyt ciężkie. Dzięki temu, dodała Fran, puszczając do wąsacza oko, za te dwie rozmowy zapłacisz w naturze. Zadowolony z siebie Qwilleran tanecznym krokiem udał się na lunch. Spieszno mu było dowiedzieć się o tajemnicach domu przy Goodwinter Boulevard. Old Stone Mill był uroczą restauracyjką przerobioną ze starego 200-letniego młyna. Jej główną atrakcją był mierzący 1,99 m kelner i stare młyńskie koło wciąż kręcące się i skrzypiące. Dwaj mężczyźni stojący przy wejściu poprowadzili Qwillerana do stolika usytuowanego na uboczu, ale z widokiem na całą salę. Niebanalną zaletą wybranego przezeń miejsca była spora odległość od nieszczęsnego koła, które swoimi jękami mogło wyprowadzić z równowagi nawet największego stoika. Kiedy Derek przemknął z dzbankiem wody i koszykiem z pieczywem, komisarz nachylił się nad stolikiem i szepnął. To jeden z naszych najbardziej malowniczych wychowanków.
Dzień dobry, panie Compton, powitał go Derek. Jak się podobała panu sztuka? No, świetna robota, zwłaszcza ty wypadłeś imponująco. O głowę przerastałeś całą resztę. Naprawdę? A kiedy, mój chłopcze, zamierzasz pójść do koledżu? Jeśli tak dalej pójdzie, będziesz najstarszym, młodszym kelnerem w całej cholernej Ameryce. Nie wiem. Teraz mam nową dziewczynę i ona nie chce, żebym szedł na studia, wyjaśnił Derek. Widujemy się 3 razy w tygodniu, a ostatnio byliśmy razem na wrotkach i... Rozmowę przerwała kelnerka, która nadbiegła z kartą dań. Nakryj stolik 6 i 9, ale migiem, rzuciła ostro w stronę chłopaka. Przy stoliku czwartym chcą więcej wody. Kiedy Derek popędził tam z dzbankiem, Compton kontynuował przerwany wątek. Kettlebrinkowie byli w tej okolicy absolutnymi pionierami, ale wszystko schodzi na psy. Kolejne pokolenia rodzą się coraz dorodniejsze, coraz głupsze. Co byś mi polecił z menu? Tylko proszę, nic pełnowartościowego. Wystarczy mi to, co serwuje żona. Komisarz był przeraźliwie chudym mężczyzną, palącym papierosa za papierosem i konsekwentnie unikającym gotowanych warzyw i sałatek. No cóż, mamy tu krem z brokułów, tak gęsty, że można by go rozbijać w moździerzu. Pita z awokado nie jest zbyt wygodna w jedzeniu, ale za to bardzo smaczna. Godna polecenia jest też sałatka z krabami. Wezmę chili hot doga, rzucił Compton kelnerce. Więc ostatecznie pozbyli się Van Brooka. Zwrócił się po chwili do Qwillerana. Miałem przeczucie, że kiedyś go sprzątną. No szkoda tylko, że na naszym terytorium. To nie przysporzy mu skanty dobrej sławy. Jeśli tak go nie lubiłeś, to czemu u licha przedłużałeś z nim kontrakt? Był tak cholernie dobry, że nie mieliśmy innego wyjścia. Trzeba było zacisnąć zęby i znosić jego impertynencję. A co się stanie z jego majątkiem? Czy miał gdzieś rodzinę? Jedyna osoba widniejąca w jego aktach to adwokat z Lockmaster. Kiedy otrzymałem informację o jego zgonie, skontaktowałem się z gościem. Spytałem, co mam robić. Poinformował mnie, że Hillary życzył sobie kremacji, a następnie przewiezienia prochów do Lockmaster. Później spytał mnie o namiary na likwidatora spadku, więc odesłałem go do Susan Uxbridge. Hillary był dziwakiem, prawda? Czytam teraz biografię Sir Edmunda Beckhouse'a, brytyjskiego sinologa, i zauważam tu uderzające podobieństwo. Bystry facet, omnibus, czego się nie dotknie, zamienia w złoto. Ale także skrajny ekscentryk, wyłamujący się ze społecznych norm. Masz rację, taki był właśnie Hillary, potwierdził Compton. A jego imię i nazwisko, no dziwaczne, wzbudzające podejrzenia. Hilary Van Broek to jego profesjonalny pseudonim, który przybrał za młodu, gdy jako aktor grał na nowojorskich scenach. W dokumentach widnieje inne imię i inne nazwisko. Nie tak poetyczne.
W rzeczywistości nazywał się William Smarple. Nie najszczęśliwsze miano dla gwiazdy Broadwayu. Ani dla dyrektora szkoły, dodał wąsacz. Słyszałem, że biegle władał japońskim, to prawda? Nie umiem ocenić, ale wedle wszelkiego prawdopodobieństwa tak. Jednego roku mieliśmy tu wymianę uczniów. Przyjechali Japończycy i Hillary konwersował z nimi gładko. Zawsze miałem do niego pełne zaufanie, choć często się z nim nie zgadzałem. Przez niego straciliśmy fantastycznego dozorcę, a w dzisiejszych czasach łatwiej znaleźć na ulicy pierścionek z brylantem niż dobrego dozorcę. Pat O'Dell pracował tu przez 40 lat i trudno było sobie wyobrazić rozsądniejszego i bardziej sumiennego pracownika. Doradzał uczniom, będąc jak gdyby ich nieoficjalnym psychologiem. Dzieciaki ufały mu i lgnęły do niego jak do własnego dziadka. Ale co tam? Hillary gwizdał na to. Wydaje mi się, że zwyczajnie był o dzieci zazdrosny. I tak uprzykrzał mu życie, że tamten w końcu odszedł. A co mi możesz powiedzieć o incydencie z Tudweistem? Jak świat światem dzieciaki wrzucały do nauczycielskich skrzynek na listy różne śmieci. Albo kładły pineski na krzesłach. Ale Hillary nie zamierzał tego tolerować. Teraz, kiedy już nie żyje, prawdopodobnie pozwolimy Walliemu ukończyć szkołę. Zresztą na wypychaniu zwierząt zarabia teraz o wiele więcej forsy niż u nas dyplomowany pedagog. Gdy zamówili szarlotkę, Qwilleran zapytał. Jedno mnie zastanawia, skoro Van Broek posiadał tyle talentów i rzadkich umiejętności, dlaczego wybrał życie w takich dziurach jak Pickaxe czy Lockmaster? Wspominał o tym podczas naszej pierwszej rozmowy, a była to rozmowa o pracę. Powiedział, że sporo w wielkim świecie doświadczył, zarówno złego, jak i dobrego. I że teraz poszukuje cichej przystani, gdzie będzie mógł oddać się studiom i rozmyślaniom. Facet musiał przed czymś uciekać, pomyślał Qwilleran. Może coś przeskrobał i chciał uniknąć konsekwencji. Ale przyszła kryska na matyska. Zabójca przybył z nizin, aby wyrównać rachunki. Twierdził, że w swojej bibliotece ma 90 tysięcy książek, kontynuował Compton. W rubryczce zainteresowania wpisywał architekturę, ogrodnictwo, twórczość Szekspira, muzykę barokową. Posiadał 3 stopnie naukowe. Weryfikowałeś tę informację, zanim go zatrudniłeś? Do diabła nie, ale widzieliśmy, jaką fantastyczną robotę wykonał w Lockmaster, no i ufaliśmy mu. A kiedy zobaczyliśmy, jak wspaniałe efekty przynosi jego praca w Pickaxe, nie śmieliśmy wejść mu w drogę. Baliśmy się go urazić, żeby nie odszedł. Wszystko, co dobre, kiedyś się kończy. Melancholijnie skomentował Qwilleran. Słyszałem, że policja ugania się za twoim specem od remontów. Ponoć facet prysnął z miasta. Wiesz, Laj, tak myślę, że gdybym miał robić doktorat z socjologii, napisałbym o tym całym maglu, którym jest Moose County, gdzie ludzie żyją najbzdurniejszymi plotkami. To było zabójstwo z premedytacją, więc zabójca musiał mieć powód, aby sprzątnąć Hilarego. A Denis, podobnie jak ja czy ty, takiego powodu nie miał. Poza tym wiadomo, że miał jechać do swojej rodziny w St. Louis. Mam nadzieję, że się nie mylisz, powiedział Compton.
Zapalił papierosa i Qwilleran uznał, że jest to świetna okazja, aby pożegnać komisarza pod pretekstem, że jest umówiony na inne spotkanie. Od kiedy rzucił palenie, drażnił go dym tytoniowy. Choć jeszcze niedawno lubił przesiadywać w miejscach publicznych z fajką w ustach, napełniając pomieszczenie zapachem szkockiego tytoniu, Groat and Bottle No. 5, i sądząc, że czyni tym wielką przysługę otoczeniu. Ale Qwilleran rzeczywiście był umówiony z Susan Uxbridge, która była współorganizatorką wycieczki po składzie. Kiedy szedł na spotkanie, po głowie kłębiły mu się różne nieprzyjemne myśli. Przypuśćmy, że Denis nie udał się do St. Louis. Tak czy inaczej mógłby wyjechać poza granicę okręgu, bo na przykład zna tam warsztat, gdzie lepiej i taniej będzie mógł naprawić samochód. A jeśli żona burmistrza rzeczywiście widziała go przed tawerną pod wrakiem? Odrzucił tę myśl jako zbyt straszną. Sklep z antykami Uxbridge and Coop wyglądał naprawdę stylowo. W witrynie ozdobionej złotymi literami stały mahoniowe meble i mosiężne dzbanki lśniące w jesiennym słońcu. W przeciwieństwie do wielu antykwariatów zarośniętych brudem i kurzem, ten utrzymany był w nienagannej czystości. Kiedy Qwilleran pociągnął za klamkę, Susan odwróciła się z oficjalnym uśmiechem na ustach przeznaczonym wyłącznie dla klientów. Ale na widok wąsacza na jej twarzy pojawił się wyraz troski. Dobrze, że jesteś, Quill, szepnęła boleśnie. Słyszałeś najnowsze wieści? Policja szuka Denisa, który po zabójstwie uciekł z miasta. Spokojnie, powiedział, siląc się na łagodność. Pewnie jedzie do swojej rodziny. Widziałem, że razem opuściliście imprezę. Co stało się później? Mam nadzieję, że wybaczysz mi tę dociekliwość. Odprowadził mnie do samochodu, który stał dosyć daleko, a następnie wrócił do swojej półciężarówki. Nie zająknął się słowem o St. Louis. A czy mogę zadać jeszcze jedno niedyskretne pytanie? Cóż, zawahała się, jeśli musisz. Pamiętam, że kiedy opuszczaliście imprezę, chichotaliście oboje. Z czego? Chichotaliśmy? Najwyraźniej któryś z was rzucił jakiś żartobliwy tekst. Nie chciałbym być natrętny, ale to może być cenna wskazówka, dlatego pytam. O, to nic wielkiego. U Szekspira Anna Boleyn słyszę od starej damy. A ty, młoda, zanim jeszcześ ust nie rozwarła, już na haczyku. Podczas ostatniego spektaklu wypowiedziałam te słowa ze specjalnym naciskiem. Ktoś na widowni zajął się śmiechem, a Fran spojrzała na mnie morderczym wzrokiem. Ciekawe, kim był ów rozbawiony widz. No cóż, otrząsnął się z zamyślenia Qwilleran. Właściwie nie przyszedłem tu, aby cię przesłuchiwać. Chciałam spytać o sobotnie zwiedzanie mojego domu. Wszystko pod kontrolą? Jest jeden problem, Quill. Denis miał mi opowiedzieć o tym, jak przerabiał skład. Ludzie są tego ciekawi, a ja się na tym kompletnie nie znam. No, spróbuję ci pomóc. Kto będzie oprowadzał? Członkowie Rady Bibliotecznej oraz paru ochotników. Ilu zwiedzających się spodziewasz? Wydrukowaliśmy 500 biletów i jak na razie sprzedają się nieźle. Jutro ruszamy z kampanią reklamową. Będziemy mieli parę reklam w lokalnym radiu.
Chciałam cię uprzedzić, że na weekend wyjeżdżam z miasta. Czy moglibyśmy się umówić, że w czwartek rano przed otwarciem sklepu wpadłabyś do mnie po klucze? Pokazałabym ci co i jak, opowiedziałabym na twoje pytania, jeśli takowe będziesz miała. A o Denisa się nie martw. Zobaczysz, wszystko będzie dobrze. Qwilleran wierzył w to, co mówił, przynajmniej do czasu, gdy spotkał Hixie Rice wychodzącą z banku. No, starałam się ciebie złapać, Quill, powiedziała wzburzona. Dziś rano byłam u klienta w Mooseville i widziałam samochód Denisa. Jechałam na wschód wzdłuż wybrzeża. On jechał przede mną, a później skręcił w stronę twojej posiadłości. Tam, gdzie przy wjeździe jest duża litera K. Qwilleran nadstawił uszu. Kiedy skręcał, widziałam go dokładnie, nachylonego nad kierownicą. Wyglądał upiornie. Czy ma jeszcze klucze do twojego domu letniskowego? Nie, już je zwrócił. W zeszłym miesiącu pozwoliłem mu tam przemieszkiwać. Potrzebował spokoju, aby nauczyć się swojej roli. I co robimy? Muszę tak jak najszybciej pojechać, sprawdzić, co się stało. Bądź ostrożny, Quill, ostrzegła go Hixie. Może mu odbiło i ma broń. I jeśli to on jest zabójcą. Denis nie ma broni, Hixie. Zawsze krytycznie wypowiadał się o tych, którzy trzymają w domu spluwy. Ale jeśli to rzeczywiście jego widziałeś tam na drodze, coś musiało się stać. Idę po samochód i pojadę do Mooseville. Podwiozę cię. Mój samochód stoi zaparkowany tuż obok. To kupa złomu, ale mam nadzieję, że to ci nie przeszkadza. Droga do Mooseville, oddalonego od Pickaxe o jakieś 30 mil, była zupełnie prosta. To też pędzili z nieprzepisową prędkością, byle szybciej dotrzeć na miejsce. O tej porze roku ruch był niewielki. Skończył się już sezon turystyczny, a myśliwi przybywali tu dopiero zimą. Droga prowadziła przez pustynny krajobraz, pozostałość po dawnej kopalni. Więc chociaż słońce przygrzewało wesoło, okolica wyglądała nadzwyczaj ponuro i takaż była rozmowa w samochodzie. Jeśli wpadł w tarapaty, dlaczego nie zwrócił się do mnie? Pytał sam siebie Qwilleran. Myślałem, że jesteśmy dobrymi przyjaciółmi. Myślę dokładnie o tym samym. Zastanawiałam się nawet, czy nie namówić go do założenia wspólnego biznesu. Wiesz, marketing, reklama, te sprawy. Kiedy dotarli na brzeg jeziora, ich oczom ukazał się melancholijny widok opuszczonych domków letniskowych. To już za następnym zakrętem, poinformował Qwilleran. Zwolnij, proszę. Zaczynam się denerwować, wyjąkała Hixie. Litera K na słupie oznajmiała podróżnym, że wkraczają na teren należący do Klinkenschöenów. Droga prowadziła wśród zagajników rozsianych na wydmach. Nikogo tu nie ma, orzekł wąsacz. Jeśli by gdzieś zaparkował, to właśnie tutaj. Wkrótce odkryli ślady półciężarówki odciśnięte na miękkiej ziemi, a także ślady stóp na wydmie. Ani wiatr, ani fale nie zdążyły ich jeszcze zatrzeć. Domek stał zamknięty na cztery spusty.
Jeśli się ukrywa, to pewnie śpi w samochodzie, myślał na głos Qwilleran. Jak dobrze znasz zarządczynię Indian Village? Mam z nią dobre układy. Zawsze na gwiazdkę daję sobie jakieś upominki. Czy możesz od niej wydębić klucz do mieszkania Denisa? Mogę spróbować. Na przykład powiem, że dzwonił z St. Louis i prosił, bym wysłała mu jakieś papiery, które leżą u niego na biurku. Brzmi wiarygodnie. W każdym z jednopiętrowych budynków Indian Village znajdowało się 8 mieszkań, których drzwi wychodziły na wspólny hol. Hixie zaprosiła Qwillerana ze swego apartamentu, a sama udała się do portierni. Po chwili wróciła z pękiem kluczy w ręku. To ja wymyśliłem tę historię z nagraniem na sekretarkę pilną wizytą w St. Louis, przyznał się Qwilleran. Ale on rzeczywiście przed kimś lub przed czymś ucieka. Denis nie jest panikarzem. Widocznie musiał wpaść w niezłe tarapaty. Ostrożnie weszli do mieszkania Denisa i udali się prosto do gabinetu, gdzie stało biurko zawalone papierami i projektami przebudowy starego składu. Były tam szczegółowe wyliczenia uwzględniające każdą puszkę farby i każdą paczkę gwoździ zużytych na remont. Jeśli chodzi o niedawną korespondencję, to znaleźli jedynie nieotwarty rachunek telefoniczny. Wreszcie Qwilleran nacisnął guzik automatycznej sekretarki. Kiedy tylko odsłuchał pierwszą wiadomość, sięgnął do kieszeni płaszcza i wyjął dyktafon, z którym nigdy się nie rozstawał. Koniecznie muszę to nagrać, powiedział. Puszczę to Brodiemu, tylko pamiętaj, Hixie, ani słowa nikomu. A teraz wracajmy do miasta. Hixie wysadziła Qwillerana na parkingu przed teatrem. Stamtąd udał się w stronę domu, minął żelazną bramę, park i dotarł do składu. Już z oddali zauważył półciężarówkę Denisa, zaparkowaną na podjeździe. Przyspieszył kroku, czując zarazem ulgę i obawę. Drzwi kuchenne były otwarte. Denis wiedział, gdzie znajduje się skrytka na klucze. Wchodząc do środka, Qwilleran zawołał przyjaźnie. Dzień dobry, jest tam kto? Jedyną odpowiedzią był dziki wrzask i wycie, które rozległo się z antresoli. Qwilleran przed wyjściem zamknął koty na górze, jak gdyby przeczuwał, że tego dnia może się coś wydarzyć. Kakofonia dochodząca z góry sprawia, że oblał go zimny pot. W powietrzu czuło się duszną atmosferę śmierci. Powoli posuwał się z kuchni ku salonowi, rozglądając się czujnie dookoła. Popołudniowe słońce przedzierało się przez okna, malując trójkątne kształty na dywanie, ścianach i kominku. W środku jednego z trójkątów majaczył podłużny cień wisielca.